Cześć, w tym odcinku powieje grozą i opowiemy sobie, jak mogą być niebezpieczne wykopki w terenie, zwłaszcza nocą. To, co mnie spotkało, to była dobra konfrontacja i zaraz Wam pokażę, jakie efekty, może i to mojej frustracji, a może tego niebezpieczeństwa zobaczycie. A to są efekty horroru, który mnie spotkał. Tak wygląda wykrywacz. To nie była moja frustracja. Nie zawinąłem nim o drzewo, bynajmniej. Po prostu będąc samotnie w nocy i wracając do domu, położyłem wykrywacz obok samochodu i zapomniałem go spakować. Przejechałem sobie po nim samochodem. Także ktoś powie, dramat, tragedia, to już koniec. Jest jeszcze pozytywna rzecz tego dnia, naprawdę pozytywna. I gdyby nie ta rzecz, to to załamałoby mnie doszczętnie. Mam parę wykrywaczy oczywiście, nie będę hipokrytą. Natomiast no, jest pęknięta płyta główna, nie ma o czym rozmawiać. To jest do wyrzucenia. Wykrywacz nie żyje po prostu, został zabity. E, także jeden zero dla samochodu, e, jeden zero dla mojej głupoty. Ale dlaczego tak podchodzę do tego spokojnie? Zaraz Wam pokażę. Powiem Wam tak, jeśli mam znajdować takie rzeczy, które za chwilę zobaczycie, to mogę codziennie przejeżdżać po tym wykrywaczu. To osłodziło mi stratę wykrywacza. Zdążyłem na szczęście znaleźć coś takiego. To jest odznaka piątego Pułku Piechoty Legionów imienia Józefa Piłsudskiego z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. E, ona operowała dość długo, także e, trzeba byłoby to dokładnie sprawdzić, ale jest całkiem niezły stan, jak widać, jak na wykopki oczywiście. E, I to naprawdę podniosło mnie na duchu, bo tak byłoby naprawdę źle. Subskrybujcie, oglądajcie odcinki, pytajcie się, co chcielibyście zobaczyć i rozmawiajmy pod filmem. Do usłyszenia.